Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego ósmego września, także zostało dwadzieścia sześć dni do mojego celu, czyli zawodów o kartę Pro. Pokażę Wam dzisiaj cały mój dzień, kardio już zrobiłem, teraz będę robił pozowanie. E, zmieniłem kolejność, wcześniej robiłem pierwsze pozowanie, a potem cardio, ale jest tak ciemno na polu, że to jest bez <laughs> sensu, więc po prostu zamieniłem tą kolejność, także lecimy. Tutaj jest jadłospis mojego autorstwa, który możecie znaleźć na naszej stronie Łakomi na Wiedzę. W każdym razie dzisiaj sobie gotuję dzień smaki z restauracji. Popatrzcie, jakie pyszności tutaj są. Oczywiście wszystko jest fajnie, zdrowo zbilansowane. Tu jest dwa i pół tysiąca kalorii, ale ja jem dwa tysiące osiemset, więc ja po prostu dorzucam sobie do tego więcej białka, bo jem go dwieście czterdzieści gram dziennie. Także co, zaraz Wam pokażę, jak będzie wyglądała pizza. No i pizza gotowa, zobaczcie sami, jak to wygląda i powiem Wam, że zrobiłem ją w piętnaście minut, więc ten przepis mega szybko się robi. Także co, ja zabieram się za mój pierwszy posiłek, bo już tutaj tak pachnie w tym domu, że po prostu ślinka mi cieknie. Po śniadaniu lecę na firmowe zakupy do naszej firmy, a mianowicie będę kupował papier do drukarki i tusz do drukarki, dlatego że drukujemy etykiety do naszych produktów fizycznych, bo dzisiaj wysyłamy je do naszych klientów. E, także zbieram się i jeszcze przy okazji polecę do Lewiatana, bo tam kupuję świeże bułeczki. Jak widzieliście, dzisiaj mam je w diecie i jeszcze taki serek light, który tam jest i powiem Wam, pokażę Wam go zresztą. Ma bardzo fajne makro, no bo ma obniżoną zawartość tłuszczu, więc idealnie sprawdza się na redukcji. A tutaj mam ten ser, o którym Wam wspomniałem, light, więc fajna sprawa na redukcji naprawdę. I przy okazji jeszcze winiary, majonez lekki, który ma mniej tłuszczu, więc też świetnie się sprawdza na diecie.
Więc powiem Wam, za to lubię Lewiatana, bo zawsze te dwa produkty tam znajduję. Jesteśmy właśnie w naszym biurze Łakomi na Wiedzę. Widzicie tutaj torby, które będziemy wysyłać do naszych klientów i generalnie historia tych toreb jest taka, że Klaudia je zaprojektowała, ale niestety nie wyszły one tak, jakbyśmy chcieli, było dużo niedoróbek, więc ja zająłem się tym, żeby zrobić je jak najlepiej. Jeździłem po prostu od krawcowej do krawcowej. E, udało się je naprawić, ale generalnie pomyśleliśmy, że możemy zrobić super akcję, czyli cały dochód ze sprzedaży tych toreb poleci na schronisko dla piesków. Postanowiliśmy, że możemy zrobić coś fajnego. Generalnie my co roku zawozimy pieskom karmę, jakieś koce, a w tym roku chcieliśmy, żeby nasi obserwatorzy też się przyłączyli. Także jeśli macie ochotę wesprzeć naszą akcję, to wejdźcie na naszą stronę. Razem w pakiecie jadłospisów Klaudii możecie taką torbę zakupić na przykład dla swoich dziewczyn, no bo większość tutaj na, nasz, na moim kanale to mężczyźni. Także możecie swoim kobietom zrobić taki prezent, a przy okazji pomóc psiaczkom. Jeszcze oprócz tego my dokładamy się od siebie. I chciałem Wam też powiedzieć, że jeśli macie na przykład jakieś stare koce, jakieś rzeczy, które można dać psiakom, to napiszcie do mnie na Instagramie tutaj. Jeśli jesteście oczywiście z okolic Krakowa, ja chętnie to przyjmę i też zawiozę do schroniska, także pomagajmy, przyłączcie się. Myślę, że naprawdę to jest fajna akcja. Czas na kolejny posiłek, tym razem są to zapieksy. W ogóle w kolejności w jadłospisie teraz powinny być tortille, ale postanowiłem, że zrobię sobie zapieksy, dlatego że ten posiłek ma dużo soli, a zaraz lecę na trening, a dzisiaj też wypadają plecy. Zbieram się właśnie na trening i powiem Wam, że chwilę temu, w momencie gdy nagrywałem ten materiał, został mi zablokowany Instagram. I powiem Wam, że nie wiem, o co chodzi, bo nie dostałem żadnego komunikatu, nie wrzucałem nic na Instagram, co by mogło spowodować, że zostanie zablokowany, no chyba że <laughs> zdjęcia formy w bokserkach to spowodowały. No powiem Wam, że troszkę się załamałem, bo Instagram to jest coś, co prowadzę od lat. dwadzieścia pięć i pół tysiąca obserwatorów, których zdobyłem bez żadnych botów. Tylko byli to moi stali obserwatorzy, gdzie często wyświetlenia na story to było osiem do dziesięciu tysięcy wyświetleń dziennie i pod zdjęciami często po dwa trzy tysiące polubień. Więc naprawdę ten odbiór był ogromny. No i powiem Wam, że dostając komunikat, że moje <laughs> konto zostało usunięte, nie znając żadnego powodu, no to jest dla mnie naprawdę szokiem, bo, bo naprawdę ciężko pracowałem, żeby zbudować taką społeczność. Także lecę na trening. Mam nadzieję, że <laughs> zbytnio mi kortyzol nie wywali. W ogóle sobie rozdrapałem coś tutaj z nerwów chyba. Także stąd ta kropka. No, no nic. Także jeśli Instagrama mi nie przywrócą, to przynajmniej będę więcej materiałów nagrywał tutaj na YouTube'a.
Wróciłem właśnie z treningu i powiem Wam, że po tej zapieksie ta pompa była <laughs> naprawdę dzisiaj niesamowita i od razu mi się humor poprawił mimo tego całego Instagrama. A teraz zabieram się za gotowanie następnych posiłków. Postanowiłem, że zjem sobie dwa na raz, dlatego że jest już późno. A muszę jeszcze usiąść dzisiaj do pracy, żeby zrobić rozpiski dla moich podopiecznych, no i odpisać na wszystkie maile, także zaraz Wam pokażę, co tutaj dobrego upichcę.
Robią się burgery i frytki. Tortilla zaraz będzie gotowa, więc pierwszy zjem sobie tortillę. A na deser w cudzysłowie oczywiście będzie burger, także taka kolacja dzisiaj.
Tortilla już gotowa, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ser się ciągnie, warzywka, także co, zabieram się za jedzenie. I... No i czas na finish, finalny posiłek dzisiaj. Generalnie jem bez koszulki, bo zawsze się upierniczę gdzieś, więc wolę tego unikać. W każdym razie tutaj mamy frytki i tego wielkiego burgera. I mówiłem Wam, że ja sobie dokładam dzisiaj białka, więc zrobiłem sobie dwa kotleciki, dlatego on jest taki wielki. Tutaj przybliżamy i generalnie mamy tutaj dwa sosy, dwa burgery, ser i tam jeszcze kolejny sosik, który jest na samym spodzie, także powiem Wam, że już się nie mogę doczekać, aż to zjem, bo dzisiejsze posiłki to naprawdę raj. No i najlepsze w tym wszystkim jest to, że te wszystkie posiłki są zbilansowane, są zrobione ze zdrowych rzeczy, a smakują porównywalnie dobrze jak w restauracji. Naprawdę na diecie można jeść fajne rzeczy i myślę, że to jest najlepszy dowód. Oczywiście można to wykonać jeszcze ładniej, żeby to jeszcze lepiej wyglądało, a ja po prostu stawiam na prostotę, jak najszybciej to zrobić. No i zjeść, bo myślę, że tego burgera na pewno można bardziej estetycznie zrobić. Dobra, ja zabieram się za jedzenie. Dobra, moi drodzy, ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Trzymajcie kciuki, żebym tego Instagrama odzyskał. Ja teraz siadam do mojej pracy, czyli do moich podopiecznych, do raportów i do Waszych maili. Dajcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie, skomentujcie i niech ten kanał rośnie w siłę i widzimy się już w następnym materiale. Także do zobaczenia.